Szanowni Państwo, dzisiaj w Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego obchodzimy sto dwudziestą rocznicę urodzin generała dywizji Franciszka Kamińskiego, ludowca, polityka, męża stanu. Będziemy o nim mówić na naszej konferencji. Szanowni Państwo, generał dywizji Franciszek Kamiński był przyjacielem Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego. Był często tutaj w naszym og- ogrodzie. Dzisiaj obchodzimy sto dwudziestą rocznicę jego urodzin. Ten chłopski polityk i mąż stanu urodził się dwudziestego września tysiąc dziewięćset drugiego roku w Mikułowicach. Od najmłodszych lat nosił w sobie, pielęgnował i rozwijał ducha polskości. Najpierw w zniewolonej ojczyźnie, a gdy przyszła sposobność, z gorącym sercem szafował życie dla wolnej, niepodległej i demokratycznej Polski. Ten znany wiciarz i ludowiec w okresie międzywojennym, legendarny komendant batalionów chłopskich pierwszej w dziejach Polski samodzielnej chłopskiej organizacji zbrojnej w okresie okupacji hitlerowskiej, działacz Mikołajczykowskiego Polskiego Stronnictwa Ludowego i z jego ramienia poseł do Sejmu Ustawodawczego, a następnie więzień polityczny w okresie stalinizmu, potem niezależny ludowiec, współtwórca i organizator Polskiego Stronnictwa Ludowego w osiemdziesiątym dziewiątym roku, orędownik Jedności Ruchu Ludowego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, honorowy prezes P S L u, wpisał się na trwałe w dzieje Polski i historię ruchu ludowego. Jest dla nas przykładem, jak łączyć miłość i poświęcenie dla ojczyzny z głęboką wiarą katolicką i jednocześnie z wspaniałą tradycją chłopską i ludową. Całe jego życie stanowi służba dla Polski, dla dobra narodu i państwa. Jest wzorem dla naśladowania dla nas i następnych pokoleń. Dostrzegamy to i chylimy czoło. Chcemy jego dorobek kontynuować. Składamy mu hołd, cześć jego pamięci. Delegacja Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego złoży piękny wieniec na jego grobie, ma na cmentarzu wojskowym na Powązkach w kwaterze A trzy, Tuje trzy łamane przez, przez dwanaście. Generał Franciszek Kamiński był nie tylko komendantem głównym największej po Armii Krajowej Organizacji Zbrojnej Polskiego Państwa Podziemnego, ale też szefem pierwszego oddziału Komendy Głównej, a później szefem sztabu Komendy Głównej Armii Krajowej. Jest to jedyny z wiel- komendantów Wielkiej Organizacji Zbrojnej, który przez cały czas ją kierował. Bataliony chłopskie liczyły sto pięćdziesiąt siedem tysięcy żołnierzy, wykonały sześć tysięcy różnego rodzaju akcji zbrojnych, ocaliły życie setek tysięcy ludzi. Zniweczyły też niemiecki generalny plan wschodni eksterminacji ludności polskiej i zniemczenia Zamoj-, Zamojszczyzny. Pamięć o batalionach chłopskich i generale Franciszku Kamińskim jest częścią naszej narodowej tradycji, którą czcimy. Dziękuję bardzo za uwagę.